Doberek, ja jestem Strzybor, a dzisiaj opowiem wam, czym jest Destiny dwa. Więc bez zbędnego przedłużania, zacznijmy od podstaw.
Świecisz przykładem w boju. Czas na fajerwerki!
Destiny jest przede wszystkim looter shooterem z elementami M M O. Jeśli pierwsze, co przychodzi wam na myśl, to Borderlandsy, to nie jesteście w błędzie. Kwintesencja rozgrywki to zbieranie coraz lepszych broni i pancerzy, żeby pokonywać potężniejszych wrogów, żeby dostawać jeszcze lepsze bronie i pancerze. Jest to pętla, wokół której tworzony jest cały gameplay. Dobrym porównaniem byłoby też Diablo czy Path of Exile. Są to oczywiście hack and slashe, ale sama pętla działa podobnie. W aktywnościach mamy szturmy pełniące rolę trzyosobowych krótkich misji, tygiel, w którym znajdziemy kilka trybów P V P, Gambit, czyli mieszanka P V P z P V E, rajdy, lochy, kampanie fabularne oraz sporo innych, pomniejszych rzeczy. Dla hardkorowców mamy oczywiście szturmy z wyższymi poziomami trudności, P V P posiada tryb rankingowy oraz specjalne tryby, w których ilość światła ma znaczenie, oraz tryb trzy na trzy, próby Ozyrysa, które po wygraniu siedmiu meczy z rzędu nagradzają nas kilkoma rzeczami, do których nie ma się normalnie dostępu. Do tego jeden z rajdów dostał ostatnio wyższy poziom trudności, a każdy nowy rajd ma zawyżony ten poziom w trakcie pierwszego dnia od wydania, gdzie społeczność ściga się, kto pierwszy zrozumie mechaniki rajdu i go ukończy. Różne aktywności można też robić w mniejszej ilości osób, za co również są osiągnięcia, a one samo są odpowiednio trudniejsze. Znajdą się rzeczy i dla casuali, gdzie P V E i P V P nie są trudne na podstawowych poziomach trudności, a stają się takie dopiero na najwyższym stopniu. Do tego można poznawać lore, bo gra to nie tylko wątek główny, jest sporo wątków pobocznych. Jeśli lubicie ładne widoki, to takich tutaj nie zabraknie. Kto był na Europie czy w śniącym mieście, ten wie, o co chodzi. Dodatkowym plusem jest to, że gra jest w pełni spolonizowana, licząc dosłownie wszystko, od najmniejszych lorowych smaczków do cinematików i zwiastunów. O czym w takim razie jest Destiny? Jest to space opera przemieszana z science fantasy. Nasza postać to jeden ze strażników wybranych przez ducha, który szukał nas w starej Rosji. Duchy to małe, rozumne maszyny stworzone przez wędrowca po upadku. Wspierają one strażników radami, światłem, które daje nam najróżniejsze moce, ale przede wszystkim mogą nas wskrzeszać. Wędrowiec jest masywną i tajemniczą sferą, która przyleciała do ludzi, co zapoczątkowało Złoty Wiek, ale i spowodowało upadek, po którym powstali strażnicy.
Więcej nie chcę wam tu mówić, gdyż warto samemu te rzeczy odkrywać. Jakie rasy mamy w Destiny? Mamy ludzi, egzo oraz przebudzonych. Ludzie jacy są, każdy widzi, nie różnią się zbytnio od nas. Egzo to maszyny, w które zaaplikowano ludzkie umysły, a przebudzeni powstali w trakcie pewnego wypadku, gdzie w statek uciekający uderzyła i ciemność, i światło. Możemy się wcielić w każdą z tych ras. Oprócz tego jest kilka innych ras, głównie przeciwników, ale mamy wśród niektórych z nich i sojuszników. Są to rój, który kieruje się drogą miecza, czyli bij innych, by samemu stać się silniejszym, w dużej mierze służą ciemności. Upadli, inaczej Eliksni, dawni podwładni wędrowca, niektórzy do niego wrócili niedawno, po zaproszeniu ich przez strażników. Zbierają się w skupiska zwane rodami. Weksy, które są gatunkiem cyberorganicznym, prawdopodobnie tak starym jak sam wszechświat. O ile może wydawać się, że są robotami, tak naprawdę to tylko narzędzia do poruszania się dla nich. Są one mikroskopijnymi organizmami zbierającymi się w radiolarie. Wzgardzeni, którzy są nieumarłymi upadłymi, używającymi ciemnego eteru. Pierwszy z nich został stworzony przez przypadkowe życzenie. Kombinat, rasa nastawiona na wojnę ze wszystkimi. Rozszerzają swoje imperium, gromadzą broń i mają też inne rasy pod swoją kontrolą. Jeśli dopiero zaczynacie, jesteście w stanie zagrać we wszystkie trzy kampanie. Oczywiście po zakupieniu każdego dodatku z nimi związanego. Mamy jeszcze czwartą kampanię, Nowe Światło, od której w ogóle zaczniecie swoją przygodę. Tak jak wcześniej powiedziałem, duch wskrzesza was w starej Rosji, z której trzeba się wydostać, ale nie tylko, bo i tam różne siły czekają na was, aby pozbawić was światła. Pomożecie tam Shouhanowi w rozwikłaniu tajemnicy, co dzieje się z jego towarzyszami oraz kim jest Nawota. Dalej macie Porzuconych, gdzie udacie się do więzienia starszych razem z Cade'em sześć, jednym z najlepiej wspominanych postaci. Do tego dowiecie się trochę o wzgardzonych, przebudzonych oraz innych siłach w uniwersum. W Twierdzy Cienia stawicie czoła koszmarom, które nawiedzają strażnika. Poznacie również Eris Morn, strażniczkę po utracie światła, jest specjalistką od roju. Oraz aktualna kampania, czyli Poza Światłem. Udacie się na księżyc Jowisza, Europę. Tam poznacie ciemność w jednej z jej postaci i będziecie musieli powstrzymać upadłych, którzy nad nią zapanowali. Oczywiście chcielibyście poznać historię wcześniejszych kampanii. To niestety nie jest już dostępne w grze, ale możecie to zobaczyć u mnie na kanale. W grze macie też oś czasu. Tam są opisane wszystkie kampanie i sezony w Destiny dwa, w dużym skrócie co i jak się działo.
Sama opowieść się tutaj nie kończy, gdyż mamy niedługo wychodzący nowy dodatek, Królowa Wiedźma. Wydarzy się to dwudziestego drugiego lutego. Również wtedy zostanie usunięta kampania porzuconych, więc polecam spróbować jej, zwłaszcza że od siódmego grudnia będzie ona dostępna za darmo dla wszystkich. A oprócz tego jest już zapowiedziany kolejny dodatek Lightfall oraz The Final Shape. A samo Bungie mówi, że to nie jest koniec Destiny dwa. Także pozostaje mi was zaprosić do gry, możliwe, że kiedyś spotkamy się na jakimś szturmie czy tyglu. A jeśli spodobał wam się ten materiał, to zasubskrybujcie ten kanał po więcej takich filmów z Destiny dwa. Mówił do was Strzybor, do zobaczenia.